Łzy cisną się do oczu. Łzy, słone łzy, wielkie jak groch, lecą potokiem żalu niewybaczalnego. Każde ranione dziecko przywołuje łzy, gorzkie jak goryczy czara po brzeg. Rosyjski wódz już trup, a jeszcze siecze bezbronne płaczące dzieci jezusowe. Bez wstydu, bez opamiętania zajadle zwalcza każde życie Bogiem nadane. Uzurpator już historią powielaną, lufą czołgu, trzask, huk, głowa o bruk. Zabija bezbronne istoty Bogiem nadane, swój hymn gra, gwizd, świst, błysk. Chełpi się mordą bezczelną, lisim wzrokiem, dopaść, zgnieść, dobić dziecko. Wśród zgonionej, wystraszonej dziatwy króla zbawiciela odgrywa, króla szopki. Sługusy, poplecznicy wróble liczą na dachu, ile jeszcze dzieci zabije mamoną. Znowu łzy ciurkiem lecą, o stół się rozbijają, głośno o pomstę wołają do nieba. Tkliwość to boski przymiot odróżniający od zwierzęcych cech pożarcia, ciach. Oczy skrzą nienawiścią brata zabić, do kompanii wziąć podobnych sobie, pach. Wszystkie zabite istoty pozbawione szans na dalsze wspaniałe życie nim, tyranem. Już w niebie, w zastępie im przynależnym ramienia zbrojnego jego, quo vadis. Wszystkie drogi zemsty prowadzą do wodza śmierci wywołanej. Baczność! Nie unikniesz, zabójco dzieci, kary. Tutaj, a tym bardziej w bunkrze wyzłoconym. Wieszcz opisuje z detalami ponurej historii ciąg, kradzież dóbr, władzy diabłem nadanej, śmierci koszone łany, dzieci pobitych, zmaltretowanych, zgwałconych kobiet, matek. Więcej chcesz władzy, w kierat roboty zaprząc miliony uśmiechniętych niegdyś ojców. Twoi klakierzy już szczerzą kły, ogniki w ślepiach błyskają im. Hitlerowski to pomiot. Co na to Bóg, nasz ojciec, siwy jak gołąbek mąż? Wskrzesił syna, do ludzi posłał. Stąd te łzy, same łzy, obmywają krainę z brudu siepaczy zatrwożonych o swój los, a los martwych dzieci. Czy widzisz je? Tutaj, tam, wszędzie ich płacz, krzyk. Bóg odbierze na dwójnasób tobie skarby, za każdą łzę, za każdy poklask. Płacz.
Kolorowe ogrody Jezusowego życia nam sprawiedliwym przygotowane w umyśle swoim każdego wymodlone i pokornie oczekującego darów miłości nam danych. To miłość tworzy piękny świat, dzieci uśmiechniętych, mam pięknych i ojców mężnych. Wokoło Chrystusa się tłoczymy, bo On naszą prawdą, drogą i życiem. Chwała Ukrainie! Na rozkaz spisał pojawiające się i znikające literki Ryszard Bogatyni 19 marca 2022 roku. W tle Fryderyk Chopin.